Bzz, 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 bzz. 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 O! To już ranek. Trzeba budzić. Bartek! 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 Wstawaj! Co ty, kobieto, robisz? Jest 6 rano. No jak to, co robię? Budzę cię, bo ty nie chcesz się obudzić. Matko, raz mnie ps. Ani słowa. Idź budzić dzieci. No. Kacper, Kacper, wstajemy. Łe, łe. Nie chcę. No ale musisz, skarbie. Ale nie chcę. Nie chcę do łóżka. Ej. Kacper, bo nie dostaniesz deseru po obiedzie. A? Deser? Ja chcę deser. No. Wreszcie. Dobra. I ty idź posiedź tu jeszcze, ja idę obudzić twoją siostrę. Gdzie siostrę w sumie? Maja, Maja. Tak, tatusiu. Wstajemy. No dobra. Ja się sama ubiorę. No dobra. Czemu? Ja chcę jeszcze pospać. Siedzę sobie na tableciku. Pium, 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 pium. Tymczasem u mamy. Ech. O, moje kochanie się obudziło. Chodź. Przewinę cię. Pium, pium. Aj, te głupie krople. Chodź, pobaw się tutaj. Oj. Mała awaria. Oj. Chodź. Połóż się jeszcze, a ja się ubiorę. Tu, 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 tu. I chodź. Ach, wymyśliła to budzenie dzieci z rana. Kto ono chce? Ale one chcą pospać w niedzielę. Bzz, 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 bzz. Amelka! Bzz, bzz, bzz. Amelka! Wstawaj! Amelka!
Co, żebyś się zaraz nie ugotował. Ja ci się zaraz ugotuję. Wstawaj! Bo mnie matka prosiła, a wiesz, jaka ona jest, że ona z byle czego się denerwuje. No Jezu, no już. Idź. Bo człowiek chce się ubrać. No, żeby mi tu nie było więcej. No Jezus. Matko. Nawet się wyspać nie można w niedzielę. O Jezus. Nawet się właśnie wyspać nie da. W tym domu. Idę na dół. O, jesteś. Może byś się, kurde, ubrał w końcu. A nie latasz w piżamie cały dzień. Jezu, bo przecież kazałeś mi dzieciaki budzić. Weź się, kobieto, zastanów, zanim coś powiesz. A mi spróbuj. Jezu, przepraszam. No. Tylko z byle czego awantura. Jezu, już się ubieram, już lecę. Chryste. Synku, chodź, chodź. Chodź, córcia, odłóż ten tablecik, chodź. A, okulary, okularki, chodź, synku. O. Nie tobie okulary, tylko mi. Dobra. Siadamy, ui. Jezu, wreszcie, naczekać się na was nie było. Co wyście tam robili? Spali? Nie, i cicho bądź. Matko dobra. Czemu ty tą deskę tu postawiłaś? A, mój palec mały. Trzeba było uważać, gdzie się chodzi, a nie się chodzi, gdzie się patrzy. Się patrzy pod nogi, gdybyś miał kapcie, to byś tak. <sighs> No przestańcie. Jezu. Matko, ja się wyprowadzam.
No dobra. Ale ojcu nie przeszło. Dobra. Sium, sium, sium. A ja gdzie mam usiąść? Bo te bachory wszystko zajmują. Nie bachory, tylko twoje rodzeństwo. A mi to wszystko jedno. A mi to wszystko jedno. Czy to w aucie, czy to tu. Wiecznie mi tylko miejsce w aucie zajmuje. A ja muszę oczywiście wiecznie siedzieć na podłodze lub na krześle, ja nawet nie widzę telewizora. Ja idę do pokoju. To idź. Wolna ręka. Jezu, to sobie już usiądę na tym zasranym krześle. Idę zrobić sobie herbatę na rozluźnienie. Z tą rodziną to wytrzymać nie można. Ja prędzej się do grobu wpędzę niż no. Dobra ta herbata. Pyszna, pyszna. Ej, idziecie na dwór? Tak, chodźmy. A pójdziemy wszyscy na rozluźnienie sytuacji. <laughs> Ja siadam. Ja idę tu. Idę poskakać. A ja gdzie mam iść? Gdzie ty masz smoczek, matko, tu? Dobra, weź idź tam. Idź na huśtawkę. Buju, buju, buju. Ui. Tylko nie za wysoko. 2 hours years. 2 godziny później. Dzieci, chodźcie już do domu, bo już się ciemno zrobiło. No okej. Idziemy, dzieci, do restauracji, bo nic wam nie mówiliśmy, ale mamy tam rezerwację. Aha, wytyfy. No. Aha. Więc idziemy. Okej. Jesteśmy wreszcie, mama idzie. Dzień dobry, my mieliśmy rezerwację. Mhm. A na jakie nazwisko? Jak my mamy na nazwisko? Kowalski. Kowalscy. Mhm, dobrze, dobrze. Mhm. Okej, proszę kartę.
Ten. Okej, proszę. Oddaj dziecko. Proszę, to jest menu. Zapraszam. Tutaj można sobie wybrać stolik. Dobra. To my chyba tu. Nie? Dobra, ja idę tu. Ja idę. Aj. Ła. Głupi wózek. A, dziecko. He. Będzie dziecko jadło ze mną. Hy. Hy, no. Dobra, to wszystko pim, pim. Później. W końcu żarcie. Om, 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 om. Om, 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 om. Pyszne. Wracamy do domciu. Okej. Wow, i w ogóle bez kłótni. Wow, i w ogóle bez kłótni. Jezu, znowu zaczynasz? Znowu? Znowu? Jezu, weź się walnij. Sama się walnij. Dziecko, zostaw ten chleb. Akrt, no. Jezus, z wami wytrzymać nie można. Do widzenia, do widzenia. Jeśli wam podobał się odcinek, to zostawcie łapkę w górę. I jak wytrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzach rodzinka Kowalskich. Ba, do następnego.